Kilkanaście lat treningu, kilka na zawodowym ringu, ale jest ogromny sukces. Mateusz Zawadzki, zawodnik M M A Team Ełk, wystąpi podczas gal Konfrontacji Sztuk Walki. To sukces, bo nie dość, że to najbardziej prestiżowa federacja M M A w Polsce, to jeszcze Mateusz jest pierwszym zawodnikiem w K S W pochodzącym z miasta tej wielkości co Ełk.
Dla mnie jest to wielki zaszczyt, ponieważ będę mógł reprezentować swoje miasto przed tak wielką publicznością, jak na K S W, gdzie tam na galę przychodzi około dwudziestu tysięcy ludzi. Trenuję od piątego roku życia, pracowałem na to od małego. Właściciele Federacji K S W dali mi szansę i postaram się jej nie zmarnować.
Z sukcesu Mateusza dumny jest jego ojciec, a zarazem trener. Jak podkreśla Marian Zawadzki, to zwieńczenie wieloletnich wysiłków w sali treningowej.
No bardzo jestem dumny, ponieważ nie ukrywam, że to było moje marzenie, marzenie Mateusza, marzenie moje. I cały czas, jak pracowaliśmy w M M A, jeździliśmy po tych turniejach, to robiliśmy to w tym kierunku i marzyliśmy o tym. Każde K S W oglądaliśmy w telewizji, marzyliśmy o tym, żeby kiedyś ktoś z naszej sekcji, z naszego klubu wystąpił tam. Marzyliśmy o tym, marzenia się spełniają, do tego tylko trzeba ciężkiej pracy i wszystko można osiągnąć.
A łatwo nie było, choć wysiłek nie jest Mateuszowi obcy. Sporty walki trenuje od piątego roku życia. Zaczynał od karate kyokushin, potem był kickboxing, judo, a w końcu sześć lat temu zajął się mieszanymi sztukami walki. Dlatego jest zawodnikiem uniwersalnym, a to jego duży atut.
Zawodnik musi na każdej płaszczyźnie być dobry. Mateusz sprawdza się, dlatego on, trening jest tak urozmaicony, że jest parter, jest stójka, obalenia. Treningi są długie, ale, ale skuteczne.
Na galach K S W już nie ma taryfy ulgowej. Będą ciężkie wyzwania, lepsi przeciwnicy, wiadomo, większe pieniążki, lepsza promocja dla mnie, jak i dla miasta przede wszystkim, dla klubu. Ale więcej wyrzeczeń, więcej cięższych treningów, więcej wyjazdów, więcej sparingów.
Barney, bo tak brzmi pseudonim Mateusza, w zawodowym ringu stoczył już dziesięć walk. Osiem z nich wygrał, jedną przegrał, a jedną zremisował po słynnym podwójnym nokaucie w Paczkowie. W K S W zadebiutuje najprawdopodobniej podczas czerwcowej gali. Kontrakt obejmuje cztery pojedynki.
Wszystko zależy od pierwszego pojedynku. Jeśli wygram, wtedy pójdę na sto procent, ale postaram się przygotować jak najlepiej, na ile jestem w stanie, żeby nie zawieść nikogo. Przede wszystkim ojca, bliskich, wszystkich ludzi, którzy będą trzymać za mnie kciuki. Myślę, że będzie dobrze.
No, chciałbym tutaj zaznaczyć, że jak zwykle chcielibyśmy, żeby Ełk reprezentowało znowu Ełk.
Z ringiem w Ełku Mateusz pożegna się siódmego kwietnia podczas trzeciej edycji Mazurskiej Gali Sportów Walki.